Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu. Daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj, moi drodzy, Słowo Boże jest bardzo pomocne w sprawach wiary, modlitwy. W pierwszym czytaniu słyszymy, że Bóg wysłuchuje modlitw. Może nie wszystkich, ale są modlitwy, które z pewnością Bóg wysłucha. Są to szczególnie modlitwy osób, które całkowicie uciekają się do wszechmocy Boga, bo czują się um, słabe, bo widzą e, swoje ograniczenia. <clears throat> I dostajemy zapewnienie, że jak najbardziej taka modlitwa będzie wysłuchana. E, drugie czytanie pokazuje nam pewien obraz świętego Pawła, który, któremu raczej możemy zazdrościć. Oczywiście jego życie nie było usłane różami, ale towarzyszy mu ogromna radość i pewność wiary.
Że ten cały trud, który włożył w ewangelizację, nie poszedł na marne, że jest pewien, że czeka na niego wieniec chwały. A więc zachęca i nas, żebyśmy zawsze myśleli o zbawieniu, że warto trudzić się, żeby w ostateczności wygrać. Że nawet jeśli mamy jakieś porażki, nawet jeśli widzimy tę swoją niedolę, czy też właśnie yy, ludzi, którzy odrzucają Boga, żebyśmy my się nie zrażali, bo my wiemy, yy, przed kim będziemy stawać na sądzie Bożym, bo my wiemy, dla kogo to wszystko, bo wiemy, kto jest naszym Panem, Zbawicielem i przede wszystkim tym, który yy, chce nas prowadzić do raju, do wieczności. Ewangelia, kolejne cudowne słowo, które oczywiście pokazuje nam bardzo ważną lekcję. Podejrzewam, że zna, zaobserwowano przez Jezusa w życiu codziennym, tak jak posługiwał się historią tej wdowy, która wrzuciła wszystko, co miała na swoje utrzymanie. Bardzo możliwe, że tym razem również Jezus taką sytuację zauważył, że znając ludzkie serca, mógł się zorientować, że do kościoła przychodzą różne osoby, tak jak dzisiaj. Różni ludzie przychodzą do kościoła i bardzo pewnie możliwe, że ich modlitwa jest bardzo różna, więc jedna podoba się Bogu bardziej, druga mniej, a może niektóre są w ogóle niewysłuchane, bo nie mają nic wspólnego z e, miłością i miłosierdziem Boga. Na co warto zwrócić uwagę, moi drodzy? Więc oczywiście podstawowa sprawa, człowiek powinien przed Bogiem być w prawdzie. Chyba jedna z najtrudniejszych spraw, jakie nas w życiu czekają, to nauczyć się patrzeć na siebie w prawdzie. Co to oznacza? To oznacza, że oczywiście widzimy dobro, które Bóg przez nas czyni, żeby zauważyć swoje talenty i no, wszelkie dobro, ale mieć także odwagę y, widzieć swoje y, grzechy, swoje zło, swoje problemy. Święty Paweł przecież wielokrotnie przed całym światem y, przyznawał się do swoich grzechów. Miał odwagę powiedzieć: to i to i to źle zrobiłem, z tym i z tym miałem problem, nie radzę sobie w wielu kwestiach, pragnę dobra, czynię zło, jestem jak ten poroniony płód, nawróciłem się tylko dlatego, że Jezus zlitował się nade mną, jak, jako biednym grzesznikiem. Ale dzisiaj jestem przekonany, że w słusznych zawodach wystartowałem. Więc znowu to jest ogromna dla nas lekcja i Bóg jeszcze wyraźnie mówi, taka modlitwa będzie wysłuchana. Modlitwa szczera, modlitwa w prawdzie. Zobaczcie, dzisiaj bardzo łatwo jest stanąć w roli człowieka, który chodząc do kościoła, mm, tak, może powiedzieć, że ktoś żyje niemoralnie, bo y, popełnia jakieś grzechy, które są jawne, bo nie chodzi do kościoła i nie jest to żadną tajemnicą. Y, ale czy to oznacza, że jesteśmy lepsi? Nie wiem.
Może tak. Ale z drugiej strony wiem, że wielu moich uczniów nie ma równych szans. Wielu z nich um, nie chodzi do kościoła, bo nikt im tej wiary nie przekazał. Niektórzy wypisują się z katechezy, bo ciężko im jest się przestawić na, na taką mentalność chrześcijańską. Ciężko jest słuchać e, prawd wiary, nauczania Jezusa, kiedy na przykład przez ileś lat żyją zupełnie inaczej, bo takich nauczono, bo tego się nauczyli od rodziców, bo w domu nie ma modlitwy, bo nie ma różnych rzeczy i to powoduje, że nie potrafią na przykład znieść pewnego konfliktu sumienia. Czy one są gorsze od tych, które chodzą? Po prostu może są mniej szczęśliwe, bo oczywiście wielką łaską jest mieć wierzących rodziców. I wtedy, zobaczcie, trzeba być bardzo ostrożnym w ocenie takich osób, bo można bardzo je skrzywdzić na zasadzie: Boże, jak dobrze, że ja nie jestem jak ten, albo jak tamten. Oczywiście, pamiętajmy, dobrze, że dzisiaj jesteśmy lepszymi ludźmi niż może wczoraj, czy może dwa lata temu. Ale z drugiej strony nie naszą sprawą jest na modlitwie osądzać ludzi. Tak, trzeba się modlić za biednych grzeszników. Trzeba bowiem rozmawiać także o ludzkiej biedzie. Ale czasami, czy czasami, może bardziej na zasadzie współczucia i miłosierdzia, że z jakichś powodów ten człowiek tak robi. Trzeba mu współczuć i trzeba mu pomóc i modlitwą, i może dobrym słowem, i przede wszystkim świadectwem, bo kto wie, może ja na jego miejscu, na bazie tego, co go spotkało w życiu, może byłbym gorszy. Więc, moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do tego, byśmy jak najbardziej e, uczyli się być przed Bogiem w prawdzie. Nie bali się tego, jakby, żebyśmy zaczęli żyć pełnią życia, że ja nie muszę przed Bogiem udawać, bo Bóg i tak wie wszystko. Ale że to, co mnie może obronić, to, co może mnie wyzwolić, to, co może sprawić, że moja modlitwa będzie się Bogu podobała, to to, że ja będę przed Bogiem szczery, że powiem Mu o wszystkim, co mnie cieszy i boli, że siebie pierwszego będę nazywać grzesznikiem. Bóg woli taką postawę, kiedy ktoś y, prosi Go o miłosierdzie, a, a nie y, wywyższa się y, nad innych, widząc, że a ja tam miłosierdzia nie potrzebuję. Tamci to dopiero potrzebują. Oczywiście każdemu grozi taka postawa. Modlitwa nie jest i chyba nigdy nie była do końca prostą rzeczą, bo chodzi jednak o rozmowę z Bogiem. Um, widzimy, że jest to piękna przygoda, w której się cały czas można rozwijać.
Mm, ale na pewno warto wykorzystać lekcje, które daje nam Słowo Boże, zwłaszcza w dzisiejszej Ewangelii. No i oczywiście w całym Słowie Bożym przeczytanym na dzisiejszą niedzielę. Więc zachęcam Was, żebyście poszukiwali takich właściwych dróg do Boga, dróg w modlitwie, żebyśmy to, co jest fundamentem także naszej wiary, nie tylko do Boga mówili, ale także Boga słuchali. Może właśnie wtedy, kiedy zaczniemy bardziej Boga słuchać, będzie zmieniać się też nasza modlitwa, że ona będzie bardziej modlitwą serca, że będzie modlitwą człowieka wiary, człowieka pokory, człowieka, który wie, że do świętości jeszcze mu daleko, ale z Bożą pomocą może osiągnąć wieniec chwały. Tak jak święty Paweł, który zaczynał, można powiedzieć, z dużo gorszego poziomu, a jednak osiągnął ogromny sukces. Dlatego też starajmy się być takimi dobrymi apostołami. Może nawet warto czasami zwrócić komuś uwagę, kiedy widzimy, że jakieś porównywanie się kogoś spycha na margines życia społecznego czy religijnego. Bardzo łatwo o to we wspólnocie, a powinniśmy się tego wystrzegać. Niech nam Bóg błogosławi, niech nam pomaga zdejmować maski, niech nam pomaga kochać, niech nam pomaga wierzyć, niech nam pomaga pięknie się modlić, niech nam pomaga przyciągać innych do Boga przez to, że będziemy nadzy. Właśnie w takiej kategorii jak ten biedny grzesznik, który pokazał przed Bogiem wszystko. Nie ukrywał, nie czarował, nie używał ładnych słów, ale stał się przed Bogiem nagi, a więc szczery, całkowicie się Jemu oddał, powierzył i chociaż nie miał za bardzo czym się chwalić, zyskał dużo więcej, niż gdyby próbował się chwalić, może nawet i słusznie. Oby nasza modlitwa była skuteczna właśnie przez postawę pokory, przez postawę ufności i przede wszystkim przez świadomość, z kim rozmawiam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.